Siemanko panie i panowie w kolejnym odcinku. Mamy bardzo nieoczekiwany obrót spraw, dlatego że pamiętacie, jak w ostatnim odcinku, w którym pomagałem przewozić buraki, mówiłem, że nagram ropę, bo w tym roku ropy u mnie nie będzie. No, a sytuacja jest taka, że w miejscowości, gdzie mam buraki, już zaczynają zabierać, a my buraki mamy niewykopane. Kombajn, który był umówiony wcześniej, no nie dojechał, powiedzmy, na czas. Chociaż troszeczkę te buraki zabierają nam przed terminem, to znaczy nie nam. Ogólnie na 23 było, no ale jest jak jest. Będą dwie ropy u nas. Miał być jeden czerwony, a są dwa. Żółte. Halo.
Dzwoniłeś?
Joker, na dwa kombajny do mnie wjeżdżają kopać.
Dzisiaj?
Na dwie ropy.
Kiedy?
No teraz. Właśnie ich prowadzę na pole.
To jutro mamy spadać?
Jak chcesz, to możesz jutro być, to coś się ponagrywa.
Dobra, ogarnę temat.
No, bo taka akcja wyszła, że wiesz, czekałem na Grimme, a Grimme ma być dopiero w czwartek, a tutaj nam już zabierają na naszym terenie, nie?
Aha.
No i nie chcę zostać tak, że wiesz, że będą mnie omijać, a nie wiadomo później kiedy wrócą, nie?
Ale co, dzisiaj na noc kopać?
Oni będą kopać w nocy, ja nie wiem, czy nie będę musiał przewozić trochę. Chociaż właśnie, że wiesz, zmieniła się prognoza.
Przecież ma być minus 10 u was. I ile?
-4 pokazują, wiesz, ewentualnie parę godzin będzie przestoju, ale rano ruszą dalej, nie?
Mhm.
No, także jak...
Ja nie wiem, ja patrzyłem pod samym Szczecinem, tam myśli gościu, kurwa, minus 15 pokazuje.
Mi zmieniła się prognoza, aktualnie pokazują, że ma być nad ranem -4. Zobaczymy jak dalej, wiesz, na razie ten, tutaj kopali bez problemu, no to przejadą do mnie, zobaczymy jak to będzie szło, nie?
Dobra, to już siadam i jadę.
Dobra, siadaj.
Jutro będziemy rano wtedy, nie?
<laughs> Spoko, na razie.
Na razie.
Także, panie i panowie, no Grimme niestety nie dojechało na czas. Wcześniej mówiłem, że będzie czerwony, ale nie mówiłem jaka marka. No i co? Nie chcę zwlekać dłużej, bo dzisiaj mamy poniedziałek. Nad ranem będzie większy mróz, może być tak, że będą te kombajny miały jakiś przestój. Ale ruszymy w późniejszych tam godzinach z tym kopaniem. A jak dojedzie Grimme, no to puścimy Grimme na inne pole. Tu wykopiemy ile wykopiemy i wszystko w temacie. Na tych polach ma być zasiana pszenica, dlatego nie zwlekamy do weekendu z siewem pszenicy, żeby się jeszcze wyrobić.
I dobra, prowadzimy sobie kombajny na pole. Jak słyszeliście, rozmawiałem z Adrianem, który ma jutro do nas dotrzeć i też nagrać coś fajnego. Także lecimy z tym tematem kopania buraków w sezonie 2022. W tamtym roku, jak dobrze pamiętam, tak samo kopaliśmy, bo 20, 21, 22 w tych dniach kopaliśmy buraki. No ale wtedy nie było śniegu i nie było mrozu. I mieliśmy dużo późniejszy odbiór. No a teraz to tak wszystko jest na styk. My jedziemy dalej, ale tutaj po prawej stronie to pole też będziemy kopać. Na jutro na pewno to będzie do zrobienia. Niby pokazuje temperaturę na minusie, ale ten śnieg taki kurde jakby topniał. Rozkopujemy. Dobra, jeden kombajn na jednym kawałeczku, a że tutaj mamy dużo kawałeczków blisko siebie, to przejeżdżamy na kolejny kawałek. Po lewej stronie mamy 7 hektarów, także tutaj taki większy kawałek sobie rozkopiemy i działamy. No, dwa kombajny przyjechały, ale jeden tam się rozkopuje, a drugi wykopał tutaj poprzeczniak i stoi. Idziemy zobaczyć, co tam się stało. Mała awaria, niegroźna, udało się opanować szybko. Także lecimy dalej. Pierwsze sztuki z poprzeczniaka. Ciemno, nie widać. Ale nie jest źle, ładnie wyglądają. No i dobra, robota ustawiona. Panowie kombajniści wiedzą, o co kaman. Jadę na chwilę do domu. Przyjadę za jakiś czas, zobaczymy, czy tutaj troszeczkę nie będę musiał przewozić tych buraków. Przyjedziemy, zobaczymy, jak sytuacja i czy w ogóle to będzie szło za godzinę czy dwie, bo mróz może nam to ściągnąć i może być lipa.
Dobra, jedziemy na pole, zobaczymy, jak to idzie. Sprawdzimy, czy ziemia nam nie zamarza. Chyba jakieś auto tam stoi. Także będziemy mieli zmianę operatorów. Zobaczymy, co tutaj się udało wykopać. Już wyskubany ten kawałek. Tamten drugi będzie. Nie, jeszcze nie. No i tak się zastanawiam, kurde. Czy to przewozić? Chyba nie ma sensu. Na każdym polu się kupkę zrobi. Wszystko będzie przy tej drodze. Nie ma sensu tego przewozić. Godzina 23. Dwa kombajny w polu. Pomalutku działają. My jedziemy spać. Widzimy się jutro. Zresztą nie wiadomo, jak to kopanie będzie dalej szło, bo mamy już temperaturę na minusie na pewno większą. Niby ma być minus 4 nad ranem. Straszyli, że ma być minus 9, to w ogóle kopania by nie było. Może to jakoś łagodniej przejdzie. Będzie git. Zobaczymy jutro. Siemano, godzina 6 rano. Panie i panowie, ziemię nam zabetonowało. Jadę zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie to Mateuszek chciał się ze mną zabrać, zobaczyć, jak to idzie lub nie idzie. <laughs> Także wezmę go po drodze.
Czy czeka nas cenowy Armagedon?
Rząd może zdecydować dzisiaj o powrocie do wyższego VAT-u.
W Śląskiem nowy dzień w nowej politycznej rzeczywistości.
Cenowy Armagedon, mówicie?
Prawdopodobnie na dzisiejszym posiedzeniu rządu zapadną decyzje o powrocie do wyższego VAT-u na energię, paliwa i nawozy.
Wzrost.
Grzejnikowym i podłogowym.
Siemano, mamy wtorek rano.
Kalesony ubrałeś?
Tak, kurwa, trzy pary, chłopie. Jedziemy na cały dzień zbierać buraki, kurwa.
Bo mrozi. Tak.
Nie, tak źle nie jest dzisiaj.
Ale ziemię skuło.
Ziemię skuło, bo widać, co nie?
No.
Śmietana.
No to jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje na polu.
Kurde, ja myślałem, że kombajny stoją, a oni kopią. Czyli w polu nie jest źle. Jak to panowie? Widzę, jakoś idzie. No to już kończą tutaj, to będziemy
Powtórz, bo ściszone miałem.
Mówię, widzę, jakoś idzie.
No idzie, idzie, przymroziło, ale no idzie.
Nie zostają buraki w ziemi.
Nie no, z ziemi wyskakują fajnie, tylko powiem ci, że takie mam wrażenie, że wiesz co, te noże nie na ogławiaczach się oblodziły, ten burak też jest taki zmarznięty i ich nie ogławia jak powinno.
Tak to wyglądają te pryzmy. Na tych polach mieliśmy odmiany hodowli niemieckiej, Strube, odmiana Lancaster. I dobra, prowadzę dwa kombajny na kolejne pole. Jedno pole po drodze mamy 5-hektarowe, ale to pole omijamy, dlatego że na górce jest bardzo mocna glina. No i po prostu jest ziemia zmarznięta, ja się boję, że tam header w tą ziemię nie wejdzie. Dlatego przejeżdżamy na 10-hektarowy kawałek, a później te kombajny się rozjadą. Jeden się wróci na ten 5-hektarowy kawałek i drugi też przejedzie na 5-hektarowy kawałek, tylko w innej lokalizacji, nie? Także działamy.
150% kwoty kominowej tak zwanej.
Jak jest? Fajnie?
Bo to już jest dawno w pandemii.
No to dobrze.
15. Już nigdzie minusów nie będzie. Wtedy 0 w Suwałkach, 1 w Olsztynie, ale plus 5 na południu i na zachodzie. Czyli fajnie.
No i apele w całej Polsce, że ślisko. To zwracamy uwagę na to również tym, którzy jeszcze nie wyszli z domu.
Noga z gazu, jedziemy powoli, ostrożnie.
Przepraszam, policja! Otwierać! Co to miało być, Adrian?
Halo? A co tam? A ty nie wiedziałeś, że to ja?
<laughs> Siema. Nie, no nie wiedziałem, kurde.
A!
Tylko tobie może tak samochód zgasnąć.
Mówi, co tam za durno taś?
<laughs> Zaparkujcie za busem.
No dobra.
O, widzicie jakie hamowanie? Kurde.
No i przejmujemy kanał. Już Tomka nie zobaczycie. Gdzieś poszedł w las. Nie wiem. Jedziemy zaraz pana Mieczysława odebrać.
Jak nie uciekł. Idziemy zobaczyć, jak te buraki wyglądają. Co ty, kurwa, myślisz, że ja biegać nie umiem? Zobacz, zobacz, 100 kilo. <laughs> Tak, ładne. Nie są takie małe, nie? No. To patrz, w takich traperach cię wyprzedziłem.
Buraczki, nie?
<laughs>
Co dobre?
No. Noże mu, no słodkie.
Słodkie.
Przecież to buraki cukrowe. Co się dziwisz?
Ale jak słodkie? U nas naprawdę tego nie ma.
<laughs> No nie ma. W ogóle tam nie macie żadnych, no daleko do cukrowni, nie?
U nas w ogóle buraków nie ma, ani takich tych.
No, no.
Ja pierwszy raz widzę buraki, jak kopię się. To się nazywa kampania buraczana.
Dokładnie tak, kampania buraczana. Trochę zimno, jeszcze wiatr wieje, a najgorszy jest wiatr, dlatego jedziemy na kawę, herbatę. Nie? I ciasto.
Ja się może spotkam Miecia.
Może Mieciu będzie, nie? Joker na siłowni.
Tu?
Jak wolisz, jak ci wygodniej. Nie, no silna bestia. <laughs> Dobry.
No, za komandosa nazbierałeś, kurwa.
<laughs>
Komandosi z Nawarony.
<laughs>
Witam pana komandosa.
No, komandosi przyjechał.
Dobry.
Gdzie wy?
Czemu nie przyjechałeś na pole?
Babka mówi, że na Grzynicach jesteś.
No bo byliśmy, przeprowadzałem kombajn na Lubowo.
No, kurwa, wziąłem rowerem na Grzynicę będę jechał, mówię.
Będziesz wracał, to przyjedź na Lubowo.
Ta?
No.
A będziesz?
No będziemy, no.
Co robicie ogólnie?
Kopiemy buraki na dwa kombajny.
A.
No, także gruba akcja, nie?
No.
A później wieczorem będą zabierać, to będziesz potrzebny, żeby podrzucać.
Czym?
No, rękami.
Kurwa!
<laughs>
Kurwa, rękami, to tura nie ma.
No rękami, no widzę, że zmarznięty jesteś, to byś się rozgrzał trochę, Mieciu.
Nie. Marznięty, zaraz idę do kościoła zaraz.
No idziesz? Ale przyjedziesz później.
Później czy jadę?
No to dzwoń jak coś, nie?
Co będę dzwonił?
No to dobra, to przyjeżdżaj na Lubowo.
Masz być w Lubowie, nikt nie kombinować, kurwa.
<laughs> No dobra, to będziemy na Lubowie.
No.
Ale zimno, nie, panie Mieczysławie?
No dobra.
Zimno, zimno.
<laughs> Oko widzę łzawi.
Oko łzawi. To idzie na rusztowanie, ty oko łzawi.
Ale weźmie pan na te Lubowo swój regionalny trunek.
Co? To ja już nie idę po drugie. Do tego czasu to on się
Dobra, dobra.
Dobra.
pije. Tam czekasz tym kurwa kumplom z policji, żeby mi się nie czepiali.
Zgrzewkę lepiej całą.
<laughs> Dobra, załatwione.
No, tak.
Na razie. No i masz.
Cudowne Kluczewo.
Dokładnie, bo kiedyś to
A co tu mają ten przejścia?
była kiedyś osobna miejscowość. Kluczewo się nazywało, teraz to jest Stargard, nie?
Ale ładnie pachnie.
No wysłodkami tutaj pachnie.
Ja w ogóle bardzo lubię budynki z cegły czerwonej.
No.
Bardzo ładne są. Niemieckie budynki muszą być.
Zobacz. Po niemieckie, dokładnie. Tutaj odbieramy wysłodki.
Jo.
Zobacz, fajnie się sypie na ciężarówkę.
Mhm.
O, a tutaj z burakiem stoją w kolejce.
Oj, tu z burakiem stoją.
I tutaj buraki jadą, wysypują się na placu. I zobacz, jaka kolejka, nie?
Ja pierdzielę, jaka kolejka.
Dobra, dojeżdżamy do pola, zobaczymy, jak im tutaj idzie.
Jo pier... Kurwa, zaraz koniec będą mieli.
Ty, ale fajne, takie czerwone te buraki.
To dużo cukru podobno, tak?
Tak mówią.
Bo słomka oglądałem, mówił, że jak czerwone to...
A chociaż niekoniecznie, ale ogólnie no tak mówią.
A słodkie były, gryzłem.
Tamte... Widzisz, te polskie odmiany wydaje mi się, że jednak mają więcej cukru, nie?
No.
To tam do mnie tarabani. No co, idziemy zobaczyć, jak to idzie, nie?
Idziemy, Przemek drona nagrywa.
Drona się odpali. Będzie dobrze, proszę pana. Obsada była. Będzie git.
Dobre.
W królika się bawisz?
Wezmę sobie jednego do domu.
<laughs> Może się nawet 10. <laughs> Nie, dobrze, że tutaj na dwa kombajny przejechaliśmy. Bo tam mówię, ta glinka jest na górce i to by słabo szło. No, dronik fajny.
Ale to musisz stanąć w miejscu. To będę latał ci.
Zaraz, poczekaj.
A gdzie ty chcesz?
Tak, żeby było widać z samochodu, co się dzieje na polu. O. Dobra.
Podgląd masz gorszy, nie?
Patrz, widzisz, mam drona.
Mietka
No.
majtki wykopali!
Mietka koszula chyba, nie? To folia jakaś chyba, co?
Te Mietka majtki sławne.
Co to jest, kurde?
Mietek w foliowych nie chodzi w ceracie.
Kleksa walnąłem.
A ty opowiadałeś widzom o tych majtkach?
Było coś tam na filmie trochę, ale...
Ale tak liźnięte.
No liźnięte było.
Trzeba Mietka zapytać się.
Majtki przebrałeś?
Wiszą na... Brałem wczoraj. Do domu nie mogłem dojść do Agaty. Nie utrzymać. Tomek. Majtki to od razu tam Agaty za chlebikiem to wyrzuciłem, kurwa, w krzaki.
To opowie, co?
Jak dzisiaj go się spytasz, to może ci opowie.
Puszczam lód, nie?
Przemek, weź drona, składaj, pojedziemy kombajn przeprowadzić z powrotem na tamto pole gliniaste, nie? Dobra, jeden kombajn tutaj zostaje, drugi przeprowadzamy z powrotem na ten kawałek, gdzie tam mamy góreczki i glinę. Wydaje mi się, że mróz sfolgował. Będzie jakoś to szło, zobaczymy. A on musi się w sumie rozłożyć teraz, nie? I dopiero wjeżdżać.